Hej, dzień dobry, witam was serdecznie. Zobaczcie, puszki uratowane <clears throat> przed wywaleniem w śmietniku do różnych worków kaucyjne. Wszystko tutaj, co widzicie, stąd jest pięćdziesięciogroszówki, łącznie z tym, woj-, z tym wojankiem, to wszystko jest uratowane ze śmietników. Ta była troszeczkę, ktoś przez pomyłkę chyba ją wywalił, zgniotł, ale ja ją troszeczkę tak zrobiłem, żeby był kod czytelny i jest pięćdziesięciogroszówka. Są kolejne, to wszystko są pięćdziesięciogroszówki uratowane przed yy, wywaleniem po prostu do śmieci niesegregowalnych. To są powyciągane yy, z różnych worków. Trudno. Tu jeszcze była taka troszeczkę, jest bardzo zgnieciona, też pięćdziesięciogroszówka, nie wiem, czy widać, o, zakryłem palcem, ale jest tak zgnieciona, że nie da się, ten jest już kod i pięćdziesiąt groszy w plecy. Masakra. I jest złotówka, dwa, trzy, cztery, pięć, jakieś sześć by było, sześć, sześć pięćdziesiąt, ale jest sześć złotych. Będzie wymienion-, wymienione. Poczekam, nazbieram więcej. Powinno teraz coraz więcej tego być i więcej. <clears throat> I sobie wymienię na pewno, jak powstanie już niedługo u mnie w Dino puszkomat, butelkomat, czy tam jak kaucyjny, i będę sobie do swojego Dina zanosił i wiadomo, pieniążki. Pozdrawiam was serdecznie. Kaucjo, puszko, zbieracze. Pozdrawiam, trzymajcie się. I co sądzicie? Piszcie w komentarzach, czy będzie ich coraz więcej leżało. Na pewno. Czy nie? Czy każdy będzie odnosił? Piszcie w komentarzach, jeżeli możecie. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się.